Jest piętnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku i jest Prawdzielnik. Kolejny dzień dzielimy się z wami prawdą na temat otaczającego nas świata. A ten świat jest coraz bardziej niezrozumiały, między innymi przez brak jedności chrześcijan. Ekumenizm to słowo, które od lat, dziesięcioleci, od wieków pojawia się w rozmowach pomiędzy różnymi odłamami chrześcijaństwa, czy to prawosławni, czy kalwini, czy ci augsburscy protestanci, czy katolicy. Oni wszyscy mówią, no tak, no to jest nasz obowiązek wynikający z Ewangelii, z nakazu Pana Jezusa, abyście byli jedno, więc no, rozmawiamy ze sobą, no, żeby ten cel osiągnąć, ale efektów nie ma. W ostatnich dniach to, co zbulwersowało mnie, to taka zupełnie niezrozumiała sytuacja, jeśli chodzi o świętowanie w Polsce. Tydzień temu były dożynki na Jasnej Górze. Wczoraj były dożynki prezydenckie w Spale, ale uroczystości odbywały się też w Warszawie, w Pałacu Prezydenckim. A w Gnieźnie odbywał się zjazd gnieźnieński. Dwunasty, kolejny zjazd gnieźnieński, który został zwołany na pamiątkę tego sprzed tysiąc dwudziestu pięciu lat, gdzie ówczesna Europa próbowała znaleźć sposoby na współpracę. To również rocznica, tysięczna rocznica koronacji Bolesława Chrobrego i podmiotowości państwa polskiego. No właśnie. I wczoraj o godzinie trzynastej można było zobaczyć mszę z Gniezna na telewizji Polonia. Natomiast jeśli chodzi o uroczystości dożynki prezydenckie w Spale, to na innym programie również była transmisja, ale te dwie imprezy się pokryły. Więc w jaki sposób ten, który chce dowiedzieć się, jak powinna wyglądać sytuacja współczesnej Polski, współczesnego chrześcijaństwa, może tę wiedzę zaczerpnąć z niedzieli, skoro jest taki rozdźwięk, a ta sytuacja w Gnieźnie była na tyle istotna, że tam właśnie odbywał się zjazd ekumeniczny chrześcijan, którzy po raz kolejny gadali o tym, że mają się zjednoczyć.
Teraz tak, zarzucamy rządzącym w państwami, które są skonfliktowane, że nie usiądą ze sobą do stołu i że nie rozmawiają na temat porozumienia, zakończenia sporu, by budować wspólnie wartość dodaną Europy czy świata. A ja się pytam, dlaczego na zjeździe ekumenicznym w Gnieźnie nie było prezydenta, te imprezy pokryły się razem, a całość była rozbita, jeśli chodzi o dożynki, bo te sprzed tygodnia były na Jasnej Górze, a wczoraj były w Spale. Ja tego nie rozumiem i wszyscy ci, którzy teraz słuchają tego, co ja mówię, też już się pewnie pogubili. Dlatego jest pytanie jedno. Dlaczego chrześcijanie nie są jednością? Bo oprócz tego, że tysiąc lat temu był zjazd i koronacja, to w, w dwa tysiące pięćdziesiątym czwartym roku będziemy obchodzili tysiąc, tysięczną rocznicę schizmy, czyli rozbicia chrześcijaństwa łacińskiego i chrześcijaństwa wschodniego na dwie osobne części. Tysiąc lat temu, ja mogę zrozumieć, że wówczas świadomość społeczna, świadomość europejska, bez internetu, bez telewizji, bez prasy była inna, ale na Boga jesteśmy tysiąc lat później. A znów, oprócz tego, że ci przedstawiciele kościołów wczoraj sobie w Gnieźnie porozmawiali właściwie przez cztery ostatnie dni, nie ma żadnego efektu. Każdy z nich jest pięknie odziany w swoje szaty, każdy z nich ma swoją strukturę, hierarchię, cele i wiernych. Oni wszyscy, to co ich łączy, narzekają, że świat jest podzielony i jest skonfliktowany, a oni się sami rozjeżdżają i nie ma żadnego ciągu dalszego. Dlaczego to jest tak istotne? Bo również obchodzimy mniej więcej w tym czasie pięćset lat od rozbicia Kościoła Zachodniego na dwie części, czy na więcej niż dwie części, jeśli chodzi o reformację. Tezy Luter przedstawił w tysiąc pięćset siedemnastym, a w Augsburgu, gdzie zostało to już skodyfikowane, to wszystko wydarzyło się w tysiąc pięćset trzydziestym, czyli niedługo będziemy obchodzić pięćset lat od tego faktu rozbicia chrześcijan zachodnich na wiele części.
Ten dokument z tysiąc pięćset trzydziestego roku został podpisany w Augsburgu. A ja tam byłem. Są pamiątki, są tablice związane z tymi wydarzeniami. Całość została jeszcze potem w tysiąc pięćset pięćdziesiątym piątym ujęta w ramy docelowe. Ale Augsburg to jest niezwykłe miejsce, bo jak wiemy, ewangelicy nie uznają Matki Bożej jako osoby, która jest istotna, w, jeśli chodzi o prawdę wiary, ale w tym Augsburgu, w kościele jest obraz Matki Bożej rozwiązującej problemy. Ja widziałem ten obraz. Obrazek jest, ten, którym trzymam w ręku, jest z Rzymu. Czyli widzimy, że wspólnota chrześcijańska jest tak naprawdę wspólnotą europejską. I tylko pycha, ambicja i upór chrześcijan, którzy raz na jakiś czas się spotykają, pogadają i dalej rozchodzą się do swoich wspólnot podzielonych, pomiędzy którymi nie ma żadnego połączenia, to dowód na to, że pokój na świecie nie jest możliwy do czasu, kiedy chrześcijanie się nie zjednoczą. Jest dwudziesty pierwszy wiek, jest internet, jest bardzo szybki przekaz informacji. Papież święty, papież Jan Paweł drugi próbował zorganizować duże spotkanie i to zresztą zorganizował, jeśli chodzi o przedstawicieli różnych um, odłamów wiary chrześcijańskiej również, ale w tym momencie potrzebne są, konieczne są działania na rzecz intensyfikacji tych celów i realizacji tych celów bez względu na ambicje, struktury, finansowanie i um, um, sposób zarządzania poszczególnymi um, ugrupowaniami chrześcijańskimi. Jak to można zrobić? Wskazanie jest z Polski, z dzienniczka świętej Faustyny. Z Polski wyjdzie iskra, która ma zjednoczyć świat. I uważam, że skoro był zjazd gnieźnieński, był zjazd ekumeniczny, był prymas Wojciech Polak, to owocem tego zjazdu gnieźnieńskiego i w tej sytuacji podzielenia Polski na te dożynki, na te bycie, niebycie prezydenta, bo prezydent powinien być w Gnieźnie, a go nie było.
Owocem tego absurdalnego sporu, absurdalnego bałaganu powinien być okrągły stół chrześcijański ustawiony w Polsce. Ten stół powinien stanąć w widocznym miejscu w Warszawie, by można było w każdym momencie do niego zasiąść. Symbol pustego stołu, gdzie na przykład są kartki tych, którzy powinni zasiąść, być może będzie krzykiem do świadomości i sumień tych, którzy tymi ugrupowaniami chrześcijańskimi zarządzają. To jest wasze miejsce, to jest wasz obowiązek. Zostawcie te bogate szaty, przywdziejcie te, w których chodzili apostołowie, skromne, plus sandały i siadajcie do stołu. Bo wasze życie za jakiś czas się zakończy. I kiedy przejdziecie na tamtą stronę życia, Pan Jezus was zapyta, jak wypełniliście to zadanie, które zostało wam powierzone, abyście byli jedno. Oczywiście e, można mówić, aha, próbowaliśmy, staraliśmy się, ale efekt jest w tym momencie e, żaden. Świat stoi na granicy e, wojny. Ilość konfliktów, ilość nienawiści, ilość broni, jaka jest zgromadzona, wskazuje na to, że tylko i wyłącznie porozumienie może rozbroić ten świat. A porozumienie koniecznie musi rozpocząć się od porozumienia chrześcijan. Dosyć sporów, dosyć wymysłów, że się nie da. Da się. Jeżeli macie różne formy kultu, to parafie, widzę to w różnych krajach świata, są tak obszerne, nawet te małe, tam są miejsca, żeby postawić osobne salki, by można było poszczególne formy kultu, charakterystyczne dla danej świadomości czy dla danego wyczucia kultywować, będąc jednym chrześcijańskim kościołem. Bez tego nie będzie pokoju. Robert Rewiński, jeżeli podoba wam się to, o czym rozmawiamy, nawet jeżeli temat jest trudny, tak jak dzisiaj, skomplikowany, to zachęcam do subskrypcji naszego kanału na YouTubie. Dziękuję bardzo i do zobaczenia jutro.